Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest ze mną Sylwia!
Cześć.
Uhu! Mamy drugi odcinek świąteczny i już jest specjalny gość i co najlepsze, będziemy robić zamianę koszykami i się okazało, że z Sylwią tego nigdy nie nagrywałem. A byłem przekonany, że nagrywaliśmy już zamianę koszykami.
Nigdy.
No więc jestem w szoku, lecimy do Primarka. Jesteśmy już z Sylwią pod Primarkiem i idziemy teraz robić zakupy za 200 zł. Tak, szalejemy dzisiaj, bo są święta.
Uuu. Nice.
Więc 200 zł, mamy nieokreślony czas tym razem i widzimy się później z torbami. Nara. Wow, wróciliśmy z Primarka, to była bardzo szybka podróż, nawet się nie ruszyliśmy stąd. W każdym razie mamy zakupy za 200 zł. Mi wyszło 195.
Mi 199.
To Sylwia jest mistrzem zakupów i potrafi robić tak totalnie do kwoty, jaką ma. Mam dużo fajnych rzeczy.
No ja chyba też.
W ogóle Sylwia trochę mnie oszukała, bo ja chciałem jej powiedzieć, że nagrywamy film po prostu z zakupami, ale Sylwia ogarnęła i obejrzała sobie inne odcinki zamiany koszykami.
Obejrzałam Zagon Grzelak, muszę się przyznać. <laughs>
Więc nie wiem, czy kupowałaś pod siebie, czy kupowałaś specjalnie pode mnie.
No zobaczymy.
Okej, jeżeli taki odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, a my zaczynamy. I wpadajcie do Sylwii, bo Sylwia robi vlogmasa w ogóle. Daily vlogmasa. Nigdy w życiu by mi się nie chciało, ale propsuję za to, naprawdę. Dobra, możesz zacząć.
Ja zaczynam.
Tak, no zacznij, zobaczmy, co kupiłaś.
Zacznę od takiego maluszka.
A nie, czekaj, my źle zrobiliśmy.
A!
Zamiana! <laughs>
Zamiana!
Tak, okej. Czyli skarpetunie.
Tak.
Ale wyglądają na takie mega ciepłe. O, o.
O nie, rozpruły się.
O, o, nie. Ej, ale one tak są połączone. O, okej. Ej, wyglądają zarąbiście miękko. W sensie one są trochę jak ten koc, na którym siedzimy. Ale super zakup, patrzcie, założę.
No właśnie. <laughs> No to...
Ale super. Teraz mamy totalnie święta. W końcu poczułem święta, dzięki skarpecie z Primarka.
No i klasa.
No i pięknie, super, zostaje tak. To wyjmuj teraz ty swój zakup pierwszy.
To teraz ja. Pierwsza rzecz, która mi się tutaj rzuca w oczy.
Ja ci musiałem je kupić, bo ja widziałem, że ty masz teraz ten koco, onesie, nie wiem, co to jest do końca, więc stwierdziłem, że ci kupię kapcie.
Oh my god, mam kapcie z...
Aczkolwiek zastanawiałem się, czy one są ładne, bo trochę wyglądają szpitalnie, ale trudno.
One są bardzo miękkie w środku chyba.
Nie było niestety rozmiaru S, więc masz M. Masz takie większe, że jak podrośniesz, to jeszcze możesz je nosić.
Dobra, to... Ale super słodkie! No jutro impreza urodzinowa moja jak coś, więc chyba mam obuw już!
Masz outfit, totalnie. Masz outfit na urodziny.
Klasa.
Ej, ale fajne są, nie?
No, bardzo ładne.
Dobre, to będziesz nosić.
Tak, tak, śliczne są, słodkie.
Fajnie, cieszę się. Ja wiedziałem, że to będzie trafiony zakup. Dobra, sięgam dalej. Ja mam coś dużego tutaj. Uuu, ciężkie to jest. Jak zmieściłaś się w budżecie z tym? Ja patrzyłem na to, ja totalnie chciałem to kupić. To jest gofrownica, nie? Tak, gofrownica w kształcie Mickey Mouse.
Tak. Tak, ponieważ zobaczyłam i był toster albo gofrownica i doszłam do wniosku, że gofrownica będzie słodsza trochę.
Zarąbiste. No kurde, chciałbym ją odpakować teraz. W tej skarpecie to ja mogę teraz gofry robić.
No, chyba idealne na święta, na śniadanko świąteczne takie i w ogóle.
Ale cute, jakie to jest małe w ogóle. Patrzcie to, uwaga. Robimy prezentację. Wow! Ej, zarąbiste będą.
Koniecznie przyjdę kiedyś na śniadanie właśnie na gofry.
Dobra, zrobimy takie świąteczne śniadanie.
Totalnie. Totalnie się wpraszam.
Musimy zacząć nagrywać odcinki o godzinie 8 rano i wtedy ja będę robić śniadanie, a później będziemy nagrywać. Ej, no zarąbiste. To jest najlepszy zakup chyba dzisiejszego odcinka. Ja sobie ją położę tutaj i będę na nią patrzeć.
Dobra.
Wygląda super.
Oh my god!
A... Bo nie wiem czemu, ale mi się święta zawsze kojarzą z piżamami, więc wziąłem ci trochę taką przypałową piżamkę. Taką trochę...
Nie jest przypołowo.
Nie, ma spodnie trochę takie lambadziarskie.
No rzeczywiście trochę tutaj jest, ale będę reniferem, oh my god.
<laughs> Totalnie. A i znowu nie było eski, więc wziąłem ci M-kę. Będziesz miała większą.
Luz.
To jest super kozak.
Nie no, patrz jak to jest razem, bo jeśli by były spodnie same.
Musisz nagrać w tym TikToka, to jest wyzwanie na twojego vlogmasa.
Dobra.
I w ogóle w Primarku te ceny są czasami śmieszne, bo za takie rzeczy jest o wiele taniej niż za, nie wiem, kapcie chociaż. W sensie to było w podobnej cenie w ogóle. Bo te kapcie chyba 30 to 45, więc jakby to jest mega podobna cena.
No, fajna piżama. Ale to jest super pomysł na święta właśnie.
No, i tam było dużo takich, ale ja ci wziąłem taką bardziej przypałową.
Jest bardzo fajna.
Fajnie, cieszę się. Dobra, wyjmę kolejną rzecz. Czemu mam tipsy?
No bo świąteczne są. Nie chcesz pochodzić w świątecznych pazurkach? Patrz, święty Mikołaj.
Ale one się świecą wszystkie.
No tak, rozmiar dla dzieci.
Ja nawet nie mam tak małego paznokcia.
<laughs> Bo to jest rozmiar dla dzieci ogólnie.
Jak? Ja nie, ja bym chciał to przymierzyć. Ja zrobię sobie te paznokcie. Nie, nie zrobię. Ja wam muszę to pokazać bliżej. To jest cały zestaw paznokci i to jest jeden z nich. I ja się zastanawiam... O, to się klei już!
Tak.
O, perfekcyjnie. Patrzcie, takie mam piękne pazy. A to u ciebie to lepiej wygląda niż u mnie nadal. Ja mam totalnie mikro. Fajne, mega, najlepszy zakup.
Mega. Dzięki.
Totalnie warto zainwestować 6 zł w paznokieć świąteczny. Przecież jak pójdziesz do kosmetyczki, to to weźmie ze stówkę.
No właśnie, a tutaj od razu jest narysowane.
A tu za 6 zł się sklejem od razu, w sensie... Nie, no wow. Mega świąteczne Christmas pazy.
Dobra, ja mam, słuchaj, tutaj metki?
<laughs> Tak, masz metki.
Mam metki do prezentu, ale to jest dobre, tak.
No bo to jest fajne, bo wiesz, jak masz torebkę prezentową, podpiszesz dla kogo czy coś i były takie classy.
To prawda. To prawda. A wiesz, że ja chciałam to kupić akurat, ponieważ mam dokładnie w ten wzór papier do prezentu.
No widzisz, to teraz już masz po prostu cały zestaw.
To 20 dla całej rodziny mojej. Świetnie to zrobiłeś.
I kosztowało to 5 zł.
No.
Warto takie rzeczy kupować.
Warto, ale to jest bardzo dobre akurat.
Warto. Nie, to jest deal życia w ogóle.
To jest naprawdę bardzo dobre.
Ej, ładny masz zestaw bardzo, widzisz? Super, postarałem się. Dobra, i lecimy dalej.
U, mam świeczunię!
No właśnie nie wiem, czy pachnie.
Właśnie nic nie czuję.
Ale jest taka...
Ale jest czerwona, ładna, jak na święta. Pasuje mi do skarpet. Totalnie. No nie pasuje mi tym razem do tła, ale jak ją postawię w salonie, myślę, że ludzie będą chcieli mieć taką świecę u siebie.
Właśnie tak. To w dodatku strasznie się opłacało, bo ona chyba 9 zł kosztowała.
9 zł za taką świecę?
No nie, 11, no ale i tak.
Nie jest źle. 11 zł to jest jeszcze git za świecę. Ona przecież może świecić się przez cały miesiąc i się nie rozpuści cała. Bo jest duża.
No, albo można jej nigdy nie zapalać.
I będzie zawsze ładnie wyglądać.
<laughs>
Tak, to właśnie pewnie tak będzie w moim przypadku.
Okej! Ściereczki!
Właśnie tak, bo były takie ładne.
To klasa.
I to w sumie bardziej brałem z myślą o sobie, później mi się przypomniało, że jakby się zamienimy, więc jakby, ale były ładne.
Ale wiesz co, bo ja w tym roku spędzam święta u siebie w chacie.
No to będziesz miała idealnie do kuchni.
Nie, więc będę miała świąteczne świeczunie, to akurat super.
I takie białe z czerwonym pasuje do wszystkiego.
No, dzięki.
Super. 15 zł.
Klasa.
Warto. Mamy dobry shopping w ogóle. Okej, uwaga. What is this? This is our happy place.
Sorry, ale musiałam to zrobić.
Ja po prostu zawsze mam bekę z tych napisów, jak wiecie, macie te Airbnb wszystkie i wchodzicie do domu i jest taki napis: This is our home. We love our place.
Home is where... Albo family is where there's love and love and kindness.
Exactly. And this is our happy place. Patrz, to może być jako bombka.
Zawiesi. O, rzeczywiście. No to nieźle.
Trochę nie tą stroną.
O!
O, no i klasa.
O!
Pięknie. Mam bombkę od Sylwii. Super opcja. Dobra, dawaj, bo ty masz jeszcze tam chyba dużo rzeczy. Tam jest jeszcze jeden. O, to jest super.
Wow, wow, wow! To jest...
To wkładasz do mikrofali i podgrzewasz i to jest ciepłe.
I to jest ciepłe!
To jest miś termofor. Zarąbiste. Bo zawsze były te termofory takie, że wiesz, masz tam ten płyn, który podgrzewasz i w ogóle, a tu jest misiek, którego wkładasz do mikrofali.
Jakie to jest?
Nie wiem, czy on się nie spali w tej mikrofali, ale chyba nie powinien.
Wow! Wow, wow, kozackie!
I wygląda ładnie. To jest na poziomie gofrownicy.
Ślicznie! No, to jest bardzo fajne. I w dodatku do tej piżamki.
Nie? No, bez kitu.
<laughs>
Wszystko pasuje. Fajne, nie?
Nice.
Dobra, uwaga, wyciągam ostatnią rzecz chyba. O, wow, nie widziałem tego w ogóle.
To jest czubek na choinkę. <laughs> Z Disneya.
Ale super. Jestem straszny w odpakowywaniu rzeczy chyba. O, mam!
O. Ale super.
Ej, ale ciekawy montaż na sprężynce. Ale to może być czubek, a może być też po prostu dekoracja.
Może tak słodko to wygląda.
To jest dwa w jednym. Podoba mi się ten dźwięk, ponieważ to nie jest taki dźwięk takich dzwoneczków, tylko to są takie dzwoneczki z piosenki świątecznej. Ej, ale fajne to! W sensie serio, jakbym miał 12 lat, to bym chciał, żeby moja choinka wyglądała tak.
To cieszę się.
Ekstra.
<laughs> Dobra. Co i to ja...
Mam dekorację. Ja skończyłem swój shopping. Stwierdziłem, że to jest totalnie kubek, którego potrzebujesz.
Wow!
Jest tam coś więcej w nim?
Tak, jest długopisik i notatki.
A żebyś mogła pisać piosenki.
Żebym mogła pisać piosenki.
Właśnie taki był zamysł.
Ale super słodki kubek! Czekaj, tu mam ołóweczek, mam.
Ej, ładny ten ołówek, taki różowy.
I mam notatki, widzisz? My castle, my rules.
Możesz tam zapisać zasady w domu nowym i dać to natce.
I greetings from my castle.
Pozdrowienia z mojego zamku, no klasa.
Super, nie?
Ale rzeczywiście do mojego nowego domu, bo takie będą kolory mojego nowego domu.
Tak, tak trochę różowo, właśnie stwierdziłem fajnie.
Śliczne. Jestem zachwycona. Dziękuję.
Proszę bardzo. Nie no, super zestaw księżniczkowy, do różowej skarpety ci pasuje.
A, i jeszcze słodycz. To nie...
Właśnie nie. <laughs> Ja na początku też tak brałem i myślałem, że to słodycze, później przeczytałem, że to jest po prostu dekoracja.
Aha!
Takie oszukane, żeby ci się nie rozpuściły.
<laughs> A ja myślałam, że to naprawdę słodycz.
Nie, to po prostu dekoracja na choinkę. Ale możesz spróbować ugryźć, jak będzie dobre, to plastik.
Pyszne, pyszne, ale kozackie.
Plastic is fantastic. Idealnie.
A i tu jeszcze mam twój koc.
A nie, to już koc to jest poza odcinkiem.
<laughs>
Czyli wszystko?
To wszystko.
No to kurde, podsumowując, ja jestem chyba najbardziej zajarany tym, no bo jakby błagam, jakby serio, to też jest super i mam super skarpetę. Co tobie się podoba? Musisz trzy faworyty takie wybrać.
Ja tym, ojejku, oj, no ciężko mi wybrać, ale piżamkę.
Okej, czyli to będą rzeczy, które będziesz używać.
Totalnie będę wszystkich używać przede wszystkim, ale dobra, wybieram to, to i biję się między klapkami a kubkiem.
Okej. No, zdecyduj się. Podium.
Wezmę kapciusie, bo będą mi pasować do mojej drugiej piżamki.
Okej, czyli jednak to był dobry.
Więc
To była w ogóle pierwsza rzecz, jaką wziąłem.
nice.
Serio, jak zobaczyłem, tak mówię, biorę.
No, więc to są moje ulubieńce. Też jestem zachwycona, tak szczerze mówiąc.
Fajnie, cieszę się. Także jeśli taki odcinek wam się podobał, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, dajcie znać, z kim chcecie kolejną zamianę koszykami i tym razem już nie będzie świąteczna. A teraz widzimy się w wtorek. Tak, we wtorek.
Pa, pa!
Nara!